To jest NiUS Radio. Znajdź nas na w w w kropka news radio kropka p l.
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Błażej Szymański. W naszym studiu dzisiaj dwóch gości. Wiktor Gnych-Pietrzak, prezes Koła Naukowego Prawa Finansowego FiskUS. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz wiceprezeska Koła Naukowego FiskUS, Katarzyna Rytwińska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo miło mi Was gościć w naszym studiu. Na początek tak standardowo chciałem zapytać, abyście opowiedzieli trochę, czym zajmujecie się jako Koło Naukowe FiskUS na co dzień i jaka jest geneza powstania koła.
E, to w takim razie może ja zacznę. E, generalnie zajmujemy się takimi trzema obszarami badawczymi, jeżeli chodzi o taką działalność naukową. Po pierwsze prawo finansowe finansów publicznych, po drugie prawo bankowe i po trzecie prawo podatkowe. Mogłoby się to wydawać, że jest to bardzo obszerny jakby taki zakres nasz, działań naszego koła, ale to nie jest do końca taką prawdą, ponieważ ten właśnie szeroki zakres umożliwia naszym członkom po prostu spełnianie się w różnych dziedzinach, ale nie ograniczamy się tak naprawdę do tylko takiego prawa finansowego, prawa podatkowego stricte, ponieważ też szukamy gdzieś tych aspektów finansowych w różnych innych gałęziach, dziedzinach prawa, gdzie tak naprawdę jesteśmy otwarci na wszystkich studentów, którzy chcą znaleźć ten taki aspekt finansowy. A jeżeli chodzi o genezę tak naprawdę powstania, to nasze koło już ma dość dużo lat. Powiem szczerze, nie, pamię- nie, nie pamiętam ile dokładnie, ale myślę, że ponad dziesięć e, i działa tak naprawdę ciągle i aktywnie.
Ciekawa jest również nazwa FiskUS, może budzić grozę wśród polskich emerytów. Skąd pomysł na taką nazwę w ogóle?
Myślę, że po pierwsze to jest właśnie takie skojarzenie z tym właśnie popularnym fiskusem, który no niewątpliwie kojarzy się z tym, z tymi podatkami, z tym po prostu finansem.
Okej. Warto też powiedzieć, że na waszych profilach facebookowych bardzo podkreślacie wasze pochodzenie, można powiedzieć, czyli Wydział Prawa i Administracji. W jaki sposób Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Szczecińskiego pomaga wam na co dzień jako kołu naukowemu?
Wydział pomaga nam na bardzo wiele sposobów. Można mówić o pomocy odnoszącej się chociażby do przesyłania dalej informacji odnośnie jakichś naszych działań. Um, zawsze możemy liczyć na wsparcie merytoryczne, jeżeli potrzebujemy tego rodzaju pomocy.
Dokładnie. To również jest takie wsparcie organizatorskie, gdzie kiedy przychodzimy z jakąś inicjatywą, no na przykład do władz dziekańskich, to po prostu spotykamy się z aprobatą, z taką otwartością na nasze działania, a nie z jakimś zamknięciem. To zawsze jest e, taka odpowiedź, ale super pomysł, super, zrealizujmy to, pomożemy wam. Czy to nawet technicznie, e, gdzie udostępnimy wam na przykład salę Rady Wydziału, czy właśnie możliwość tak naprawdę takiego technicznego zorganizowania danego wydarzenia.
Właśnie te wydarzenia to jest coś całkiem ciekawego, bo całkiem niedawno odbyło się wydarzenie, które ma bardzo ciekawą nazwę. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce, czyli Prawo w kosmosie. Również jako koło wzięliście udział czynnie. Na czym polegało to wydarzenie?
Wydarzenie polegało na tym, że razem z resztą wydziału i innymi kołami naukowymi organizowaliśmy sesje lokalne, które miały kosmos jako temat w tle, a więc różne koła, które zajmują się różnymi sferami działalności prawniczej i prawnej, mogły zobaczyć, czy ich prawo też znajduje się w kosmosie. Nasza konkretnie sesja odnosiła się do finansów w kosmosie i rzeczywiście poruszone było bardzo wiele ciekawych tematów. Misje kosmiczne, szkolenia astronautów i tego koszty. Ja osobiście byłam zaskoczona niektórymi wystąpieniami.
Zdecydowanie. Myślę, że jakby cała ta inicjatywa jest tak naprawdę celem, celem tej inicjatywy jest po prostu spojrzenie na te prawo kosmiczne, które mogłoby się wydawać, że okej, to może być jakaś taka wąska dziedzina, gdzie no, na przykład finanse w ogóle nie mają zastosowania, albo gdzieś jakieś, nie wiem, teoria prawa. Ale myślę, że właśnie próba tak naprawdę, myślę, po części wyjścia z naszej takiej strefy komfortu, gdzieś spojrzenia na te prawo kosmiczne z naszej działki, pozwala po prostu rozszerzyć taki zakres badawczy, dziedzinę badawczą właśnie tego prawa kosmicznego.
Częściowo wydarzenie można było śledzić na mediach społecznościowych i właśnie o to chciałbym zahaczyć, bo na waszym Facebooku oprócz oczywiście tych edukujących treści przemycacie dawkę humoru, memów, to już takie dość chyba popularne w tych czasach. Czy myślicie, że ta humorystyczna wersja przekazywania informacji ułatwia przyswajanie wiedzy obserwującym?
W obecnych czasach myślę, że trochę nie mamy innej opcji, żeby dotrzeć do dużej grupy osób. Nasza tematyka koła jest ciężka, to po pierwsze, i nie każdego, dla nie każdego może się wydawać przystępna. A jeżeli spróbujemy e, pokazywać ludziom tą tematykę poprzez skojarzenia właśnie z czymś zabawnym, z czymś pozytywnym, to myślę, że to jest najlepszy możliwy sposób, żeby kogoś tym rzeczywiście zainteresować.
Dokładnie. Myślę, że jakby ta specyfika prawa na przykład podatkowego może się wydawać takiemu zwykłemu, mm, zwykłej osobie, no nie do końca przystępna, zwłaszcza z uwagi na taką złożoność tych przepisów podatkowych. No i staramy się trochę właśnie, może nieraz czasem ośmieszyć tę problematykę tego, to na przykład podatkową, ale też właśnie pokazać, że to może być zabawne, to może być e, przydatne też.
Taka wersja e, promowania swoich treści jest naprawdę ciekawa i też tutaj warto wspomnieć, że e, wiele kół naukowych u nas na uniwersytecie, ale nie tylko, e, przenosi się powiedzmy też z Facebooka. Wy działacie bardzo czynnie na Facebooku, ale dużo osób przenosi się na TikToka. Czy macie w planach dołączyć na tej platformie, do tej platformy, czy już może jesteście na TikToku?
Jeszcze nie jesteśmy. Gdzieś te plany powstają, czyli że jakby jest to w naszych planach, ale faktycznie powiem szczerze, że może nie do końca jeszcze mamy taki ustalony format, jak, w jaki sposób chcielibyśmy dołączyć na te inne platformy mediów społecznościowych, w szczególności na TikToka, ale gdzieś to kołacze się w naszych umysłach.
No właśnie to też jest ciekawe, w jaki sposób przekazać takie treści okołopodatkowe do, na TikToku. To też jest, myślę, bardzo dobre zagadnienie, ale to może na osobną rozmowę. E, chciałbym też jeszcze zapytać co do tych wydarzeń organizowanych, bo tu już zahaczyliśmy o to. Czy macie w najbliższym czasie plany, aby zorganizować kolejne wydarzenie?
Um, tak, na pewno będzie to e, kolejna sesja naukowa, e, lokalna sesja naukowa związana z e, takimi naszymi najmniejszymi przyjacielami, a zwierzętami, czyli troszeczkę takie połączenie prawa finansowego, a prawa a dotyczących właśnie praw zwierząt, które będzie, odbędzie się w kwietniu. Ponadto planujemy również ogólnopolską konferencję naukową związaną z aktualnymi, aktualnymi wyzwaniami prawa finansowego, e, która odbędzie się około maja.
Ta ilość wydarzeń też jest imponująca i to też, myślę, jest duży powód do dumy i o tych powodach do dumy, myślę, warto też tutaj wspomnieć. Czym jako koło już po tej, powiedzmy, po tych latach działalności możecie się pochwalić?
Myślę, że tu lista jest naprawdę duża, ponieważ staramy się oczywiście stawiać jako priorytet naszą edukację i rozwój naukowy, co skutkuje szaloną ilością sesji lokalnych co roku, które organizujemy. Nawet teraz, mimo że świeżo co robiliśmy sesję o kosmosie i planujemy kolejną sesję o zwierzętach, w międzyczasie już też zorganizowaliśmy sesję o kobietach w prawie finansowym. Um, więc tych sesji lokalnych jest po prostu bardzo, bardzo dużo. Ale oczywiście to nie tylko działalność naukowa. E, mamy też działalność charytatywną. E, udzielamy się przy Szlachetnej Paczce, zbieramy książki.
Tak, również jakby staramy się troszeczkę może wyjść do takich najmłodszych, ponieważ mamy też taką akcję jak FiskUS czyta dzieciom, gdzie no po prostu chcemy trochę się zapoznać z najmniejszymi i może też przekam-, jakby tak przemycić im takie niektóre finansowe aspekty, ale również to, co Kasia mówiła, do tej działalności naukowej, ale do takiego naszego dorobku, to jest duża ilość publikacji pokonferencyjnych, takich monografii recenzowanych, gdzie w głównej mierze to studenci stawiali swoje takie pierwsze kroki naukowe i gro tych opracowań stanowią właśnie, stanowią właśnie opracowania studentów, a nie gdzieś takich doświadczonych naukowców, bym powiedział.
Duża ilość działań to też duża ilość osób, co by nie było, bo wszystkie osoby, które należą do koła, są zaangażowane. No i właśnie zakładając, że mamy tutaj słuchacza, który jest zainteresowany prawem finansowym i zdecyduje się dołączyć do waszego koła, to jak może to zrobić?
Dołączenie do naszego koła jest naprawdę proste. Myślę, że wystarczy się z nami skontaktować, czy to przez naszego maila, który znajduje się na naszej stronie. Mamy też raczej publiczne informacje co do tego, kto jest w zarządzie naszego koła. Jeżeli ktoś się skontaktuje z tą grupą osób, też nie będzie problemu. My prowadzimy w pełni kontrrekrutację przez cały rok, pod tym względem, że przez cały rok można do nas dołączyć.
Dokładnie. I też organizujemy zwykle na początku roku akademickiego takie może bardziej troszeczkę sformalizowane spotkanie rekrutacyjne, na którym trochę szerzej opowiadamy o właśnie o naszej tej działalności koła, o tym, w jaki sposób pracujemy, co robimy, czy co się w ogóle je z tą działalnością naukową, z tą działalnością w kole naukowym, co też można otrzymać niejako od tego koła.
No właśnie, a czy każdy zostanie przyjęty, czy są jakieś konkretne wymagania odnośnie przyjęcia do koła?
Oczywiście jest konkretne wymaganie, to jest tylko kwestia zaangażowania. Czyli tak naprawdę każdy zostanie przyjęty. Oczekujemy tak naprawdę wyłącznie zaangażowania i chęci gdzieś tam wspólnego działania, wspólnej drogi na tej właśnie naukowej ścieżce finansów, no i gdzieś też takiego po prostu zafascynowania tym prawem między innymi, czy w ogóle finansami ogólności.
Pozostaje mi tylko zachęcić studentów, aby dołączyli do waszego koła. I na koniec pytanie, o które też częściowo zahaczyliśmy, bo wspomnieliśmy o Wydziale Prawa i Administracji, które jest częścią Uniwersytetu Szczecińskiego. No więc na koniec pytanie do was, dlaczego warto studiować na Uniwersytecie Szczecińskim?
A Uniwersytet Szczeciński po pierwsze bardzo ułatwia działalność naukową studentom, którzy rzeczywiście chcą się w nią angażować. Tworzy masę okazji, żeby móc rozwijać siebie, swoje hobby. Um, wiemy też, że na uniwersytecie są poza kołami naukowymi inne świetne organizacje jak chóry, do których z tego co wiem można dołączyć. Ale tak z perspektywy naszego koła finansowego FiskUS opłaca się.
Dokładnie. Myślę, że po pierwsze to również są takie działania ogólnoakademickie, które mają, których celem jest właśnie zachęcenie między innymi do działalności nauki, do działalności naukowej. Myślę, że tutaj trzeba wspomnieć o na przykład tym projekcie jak Strefa Nauki, który był niezwykle innowacyjny, a także bym powiedział potrzebny, żeby tak trochę zachęcić, ale właśnie pomagał takim młodym studentom, którzy chcieliby w ogóle się jakoś zapoznać z tą nauką, pozrozumieć, jak to zrobić, jak postawić te swoje te pierwsze kroki, no bo one są tak naprawdę najtrudniejsze. To zawsze jest problem Jak zacząć, a w ogóle czy i w jaki sposób wystąpić, w jaki sposób napisać artykuł, co powinienem zrobić, w jaki sposób na przykład szukać źródeł. Ale to także, jak Kasia powiedziała, to też jest wsparcie, myślę, finansowe i takie realne, które umożliwia po prostu działalność naukową.
No więc opłaca się zarówno dołączyć do waszego koła FiskUS, jak i studiować na Uniwersytecie Szczecińskim. Myślę, że tak możemy podsumować naszą rozmowę. Ja dziękuję bardzo. Moimi państwa gośćmi byli Wiktor Gnych-Pietrzak, prezes Koła Naukowego FiskUS. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Oraz preze- wiceprezeska Katarzyna Rytwińska, również Koło Naukowe FiskUS. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję państwu bardzo. Kłaniam się nisko. Błażej Szymański. Do usłyszenia i do zobaczenia.
To jest NiUS Radio. Znajdź nas na w w w kropka news radio kropka p l.